Zdecydowanie odradzam Państwu oglądanie tego beznadziejnego filmu. Te prymitywne dowcipy, te mongolskie dialogi. Dlatego proszę nie oglądać tego debilnego filmu.
Weźcie sobie obejrzyjcie filmy na YouTube. Na YouTube. Na YouTube. Na YouTube. YouTube, YouTube, YouTube. Na YouTube. Na YouTube. Na YouTube, na YouTube, na YouTube, na YouTube.
Teraz mnie wypierdol!
Wypierdalać.
Dobry, wesoły kostek, można? Nie! Zagramy zgadnij kotku, co mam w środku? Nie! Truskawkę? Truskawkę. Nie! Czekolada! Trafiony leciany!
Hello! Hello! Are you lonely?
Brick, brick, bandits, bandits.
Jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci loda. Jak kupisz mi loda, to zrobię ci dżinsy. Jak zrobię ci loda, to kupisz mi loda. Jak zrobię ci dżinsy, zrobię ci loda.
Chyba cię pojebało, dziewczynko.
Chyba cię pojebało.
Ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało.